No cześć kochani, witam. <clears throat> Niedługo osiągniemy te moje marzenie 366 odcinków. I ci, co subskrybują kanał, będą mieli codziennie taki poranek z jakąś mądrością, którą usłyszałem przez 60 parę lat życia. A jaka dzisiaj? Taka, że cieszę się, że dzisiaj się obudziłem, że wstałem, że żyję, że daję sobie jeszcze radę. I ostatnio ktoś mnie zapytał, jak można się zmotywować do działania. To ja wam powiem, że mam taką jedną motywację. Kiedyś pod sklepem trochę kulałem i taki gość mi podszedł i do mnie i mówi, co w nogę? Ja mówię, a to tam, to mówię, tak boli, że aż się nie chce żyć. A on mówi, proszę pana, tam dziadek czy ojciec mu powiedział, że dopóki się chodzi, to trzeba żyć. Także takie hasło na dzisiaj. Dopóki możecie jeszcze chodzić, to miejcie tą chęć do życia. Jeśli się coś zmieni, to trzeba będzie znowu tej chęci szukać, bo ludzie nie mogą chodzić, a jednak żyją i mają chęć do życia i coś robią. Ale mówię do tych wszystkich, co mogą chodzić. Dopóki możecie chodzić, to jest wielki dar, z którego sobie nie zdajemy sprawy. Dopiero kiedy mamy trudności, tak jak ja dzisiaj, od tygodnia gdzieś, tak mnie boli kręgosłup, że mam trudności z chodzeniem, dopiero zdaję sobie sprawę, co to jest dar chodzenia. Także kochani, doceniajcie te proste rzeczy, subskrybujcie mój kanał i udostępniajcie te filmy innym. Wszystkiego dobrego. Cześć. Pozdrawiam.